Ja, ja, świynta Bożego Narodzyniŏ. Wszyskim sie podobajōm. Po ślōnsku sie gŏdŏ godnie świynta. I bez mała ślimŏkym je tyn, kery se myśli, że wszyndzie świynta wyglōndajōm tak samo. I na Ślōnsku, i kaj we Polsce, i we Europie. A tak to niy ma. Na Ślōnsku je trocha, a mono i blank inaczyj. Beztōż dzisiej bydymy se robić taki śląski poradnik świąteczny. Ô, fajnie, śląski poradnik świąteczny. Jak sie kerymu bydzie podobać, to niych pamiyntŏ, że wprawdzie gŏdōm to jŏ, Szołtysek, Marek Szołtysek, ale tak naprŏwdy wszysko zrychtowało Pszczyńskie Centrum Kultury. No i jeszcze dzisiej, jak se bydymy gŏdać, to tyż bydymy szpacerować po Pszczynie, bo to przeca piykne miasto, kożdy wiy, ale tak na wszelki wypadek gŏdōm. Bydymy szpacerować, zaglōndać, ale tyż byda przigrywoł wōm kolyndy. Na czym? Na grzebiyniu. Zostańcie z nami, za chwila sie zacznie.
Z wszystkimi znaki.
Jak je grudziyń, to tyż je adwent, a w adwyncie po leku trza sie szykować na świynta i świyntować aże do Matki Boskij Gromnicznyj, czyli do 2 lutego. I w tym czasie ôczywiście trza śpiywać kolyndy. A kolyndy to idzie śpiywać, ale tyż idzie se przigrywać. No, ftoś powiy, ale jŏ niy umia grać. Umisz, umisz. Ino se musisz nauczyć sie, że idzie grać na grzebiyniu. To dŏwnij w chałpach kożdy Ślōnzŏk poradziōł robić. Grzebiyń je taki, ô, nawet jak fto mŏ glaca i sie czesać niy musi, to grzebiyń przeca bez mała jeszcze mŏ z młodszych lŏt. To se bierze taki grzebiyń, no, może sie go umyć. Wrażŏ sie to abo na bojtel nylōnowy, abo na taki papiōr. Tyn papiōr to je taki pergamin na to gŏdajōm, co sie biszkopt piecze na dorta urodzinowŏ, ja? Nakłŏdŏ sie i jak sie grŏ na grzebiyniu. Trza take mormorando. To, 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 na przykład poszła Karolinka i to mŏ tak swędzieć gymba i to je wtedy dobrze. I terŏzki, jak weznymy tyn grzebiyń w tym papiōrze i przyłożymy do gymby i tak nucymy, to wtedy takŏ membrana sie robi i to tak trocha choćby grŏ. Posłuchejcie. Ale niy byda groł Poszła Karolinka, jak przeca mōmy świynta. Bo chca wŏs namōwić, żebyście se w dōma pograli na grzebiyniu kolyndy. No, przykładowo, jŏ wōm terŏzki zagrōm, ale wŏs chca zainszpirować ku tymu. Toż wejrzyjcie.
Ô, przywieźli do Betlejem i jeszcze dzwōny dzwōniōm. No, czy może być lepszŏ sytuacyjŏ we Pszczynie? To mōmy wszystko ôbsztalowane na kożdŏ minuta. No fajnie, sprōbujcie se sami w dōma. Take proste, grzebiyń i kōnsek papiōru.